Siemaneczko, widzowie, dzisiaj będę wam pokazał, że byście usuwali swoje dane, jak sprzedajecie lub oddawacie gdzieś swoje urządzenia, na przykład do Biedry w elektrośmieciach. Ja znalazłem w elektrośmieciach takiego o Samsunga Galaxy Tab cztery, ale uważajcie, jak te... O, czekajcie, włączę. Uważajcie, dlatego że żeby nie usunęli. To jest przykład, tu znalazłem z, taki, z kontem, zalogowanym kontem Google i na Facebooku. Ym, oczywiście tu na przykład jest Santander, ale nie załadowany, nie zalogowany znaczy. Pamiętajcie, usuwajcie, bo ktoś może us tego wam usunąć po pro... nie usunąć, tylko ukraść wam konto i będzie dopiero problem. Okej, oczywiście go je usunę, tylko czekajcie, muszę gdzieś znaleźć. Kopia zapasowa i zerowanie. Ustawienie fabryczne, no jak kurde, tu są Gmaile, wam je zamarzę. I resetuj urządzenie. Usuń wszystko. I tak oto się zresetował.